You. I'm tired of all this.
No, there's a gun in the bowling alley. Get it for me. Now.
I am. If I do, will you open the gate for me?
Yes, I have the key right here. Go and get it.
Fine.
Oho, doktorek. Popierdoleńca. To jakie jest kurwa hasło? Pewnie gdzieś tu coś jest. Strzykawka. Amo. Coraz bardziej mi się to kurwa podoba. Co? Staff? Quarters? Dziwne kurwa. Eee! Jak się drą, kurwa, jakby w dupę ruchali. Zamknięte, ble, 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 ble. Nic tu chyba nie ma ciekawego. Eee, Gunkim Anderson ale... Ustalić go? Aha. Zastrzelę go. No kurwa mać. Jakie jest hasło niby? Chuj wie. Dawaj hasło, skurwielu. Gun for... A. No, no tak. Dać mu broń. Już wiem, gdzie ta broń jest. Tamta pustowata. Trzeba zejść.
Kurwa. Co za jebany świr wy- wyskoczył. Sikierą do mnie. Ja pierdolę. Jezus Maria. Jakaś dziwka wyskoczy, kurwa. Babilońska szmata pierdolona. Gdzie jest mój shotgun? Shotgun, kurwa! Wyjeba, wyjebałem go, ja pier... To, że zdolny jestem. Jeszcze to bym wziął, ale chuj tam. Coś to będę pamiętał o tym. Co tu leżało? A lampa. Gdzie ja wszedłem? A, tutaj wszedłem. Ale tu nie ma żadnego hasła. Cyfry znaczy. To jest kurwa niemieckie? Czy jakieś chujumuju takie dzikie? Dobra, damy mu broń. I chuj mu w dupę. Chyba szkoła, chuj cię wie. Czekaj, on, a, wyżej. Trzeba zapierdalać. Słyszę kogoś. Trzy. O. No bierz broń, skurwielu. No!
I don't think I can trust you. I won't give you the gun.
As I thought, the list of the most inconvenient
Ah! Ah! You crazy bastard! I'll kill you!
Pojebani. Kurwa, shotgun został. Skasujemy skurwiela. <clears throat> Nic tu nie ma. Tu może być cyfry jakieś. Po chuj to mi potrzebne w ogóle do szczęścia. Lock, use or add to cancel. To mouse. To jest, to karabin jest, to jest no ta, zwykła ta. Nie wiem, po chuj mi to patrzeć to. Nie wiem, po jakiego chuja. Aha. Coraz kurwa ciekawiej się zaczyna robić. A, cia a ciasno jest jak w piździe. Aha. Jeszcze lepiej, kurwa. Kurwa, zjebie jebany. Czyżem zawału dostał, skurwysynie pierdolony. I z... O!